Witam serdecznie, Szachowa Polsko. Przedostatnia runda międzynarodowego turnieju w La Plagne już za mną, więc przychodzę do Was jak co dzień z analizą partii, w której ponownie dzisiaj zmierzyłem się kolorem czarnym, dublowałem ten kolor i zmierzyłem się z zawodnikiem lokalnym, Francuzem Ernstem Luką, mistrzem FIDE o rankingu dwieście trzydzieści sześć. Ciekawostka jest taka, że Ernst Luca to bardzo młody zawodnik, piętnastoletni, e, który już w swojej karierze przekroczył kiedyś dwa trzysta, teraz ma jakiś dołek. Ale widziałem na przykład, że wczoraj zwyciężył z moim kolegą serdecznym Piotrem Sabukiem, więc mistrzem międzynarodowym, także tutaj wiedziałem, że nie mogę przeciwnika zlekceważyć i myślę, że ta sztuka mi się powiodła. Rozpoczęliśmy od posunięcia E cztery, rywal rozpoczął. Ja wrzuciłem posunięcie C pięć, czyli obronę sycylijską. Stwierdziłem, że prawdopodobnie rywal nie będzie na nią przygotowany, a jeżeli będzie, no to po prostu na zasadzie wyboru wariantu i, i tam może kilku ruchów, tak, ale nie jakoś specjalnie. Skoczek F trzy, tutaj się sam zastanawiałem, czy zagrać przez koń C sześć, czy przez D sześć. Ale stwierdziłem, że zagram przez D sześć, bo na mm, koń C sześć nie chciałem za bardzo Rossolimo. Jakoś nie miałem pomysłu, co grać na Rossolimo. Pewnie G sześć bym zagrał, ale, ale tak yy, właśnie nie za bardzo gdzieś tam chciałem w tę pozycję iść. Także zagrałem D sześć i faktycznie goniec B pięć. Raczej widziałem, że rywal grał otwarty, czyli posunięcie D cztery. Jedne, w jednej partii tylko zagrał goniec B pięć, no i szczerze powiedziawszy troszkę podszedłem do tematu e, w przygotowaniach po macoszemu, bo nad tym ruchem goniec B pięć nie spędziłem jakoś wiele czasu. E, powtarzałem sobie goniec D siedem, goniec D siedem, koń D siedem, trochę tak jakby zakładałem, że to nie pójdzie, bo jeżeli rywal miał być przygotowany, to byłby przygotowany w otwartym, a jeżeli nie byłby przygotowany, no to właśnie może, może by na to nie poszedł, no nie wiem, jakoś tak... Yy... Pozastanawiałem się chwilę, pozastanawiałem się, tu spędziłem z pięć minut, bo chciałem sobie przypomnieć idee i warianty. No i stwierdziłem, że zagram ambitniej, zagram ambitniej, zagram na wygraną, zagram coś, czego jeszcze w partii klasycznej chyba nie zagrałem, czyli skoczek D siedem. Po raz pierwszy w swoim życiu i faktycznie ten, ten ruch jest bardzo waleczny, ten ruch prowadzi do pozycji bardzo bogatych, w zależności od tego, co zrobią białe, co zrobią czarne, obie strony mają bardzo wiele różnych idei. W partii Roszada wiedziałem, że A sześć jest bardzo dobre, żeby na konie F sześć nie dopuścić wieża E jeden, bo jak A sześć to goniec wraca na F jeden i tutaj wiedziałem, że białe mają się ok, mia, białe mają się ok. Yy, dlatego zagrałem A sześć od razu, żeby nie dopuszczać tego mm, scenariusza goniec D siedem, goniec D siedem. No i tutaj wiedziałem, że na pewno jest ruch wieża E jeden, tak? Że to jest coś, co jest najlepsze, albo D cztery. D cztery, C D, hetman D cztery, E pięć, hetman D trzy. Tutaj jakiś wieża C osiem, wiem, że można zagrać może jakiś H sześć. Jakieś takie idee pojawiały mi się w głowie. Ale rywal mi zagrał, moi drodzy, C trzy. I tutaj, kurczę, moi drodzy, odpaliła mi się lampka.
Bo wiedziałem, że Damian Lewtak, mój serdeczny kolega mistrz międzynarodowy kolejny, gra ostatnio ten wariant bardzo namiętnie i naprawdę z bardzo dobrymi wynikami. Nie ukrywam, że no to jest właśnie ten najgorszy moment, kiedy wiem, że coś jest groźne i nie wiem, jak to obalić. I trochę byłem taki sparaliżowany. Dobre dziesięć piętnaście minut zastanawiałem się w tej pozycji, czy mogę jakoś ominąć te warianty, w które nie chciałem wchodzić, w których wiedziałem, że rywal będzie po prostu obkuty. Skoczek F sześć, wieża E jeden i tutaj się zastanawiałem, czy nie zagrać E sześć, ale jakoś kurczę D cztery, goniec E siedem, D C, D C, E pięć, koń D pięć, C cztery, koń B sześć, hetman E dwa, roszada, koń C trzy. Wydawało mi się, że, że czarne mają trochę mało przestrzeni. Jakiś goniec, może B trzy nawet. Zaraz goniec na F cztery stanie. Białe nie mają żadnych problemów debiutowych. Dlatego jakoś nie byłem przekonany co do danej pozycji. Zagrałem to goniec C sześć po piętnastu minutach, bo przypominałem sobie warianty. To gdzieś tam starałem się przypomnieć, co Damian Lewtak mówił, że jest dla niego nieprzyjemne. I poszedłem na pozycję, gdzie zagrałem gońcem na D pięć. I tu kojarzyłem, że koń D dwa można grać. Ale przeciwnik zagrał mi od ręki C cztery. I moi drodzy, no to jest niesamowite. Gram z ziomkiem dwieście trzydzieści, piętnastoletnim. I ja rozumiem, jakbym miał, miał ten wariant w bazie, że rywal mógł się na niego przygotować, ale ja sam przy szachownicy jeszcze nie wiedziałem, że ja wybiorę w trzecim, w czwart-, w trzecim posunięciu skoczek D siedem. Także to też nie, nie jest to możliwe, że rywal był przygotowany na to, on po prostu musiał to znać wcześniej. On musiał to znać wcześniej i po prostu nigdy jeszcze tego nie użył w swojej partii klasycznej. Także yy, no nie ukrywam, że trochę byłem niepocieszony i naprawdę straciłem dużo czasu. Goniec C cztery, koń C trzy, po moim następnym ruchu zostało mi tylko pół godziny. A tym ruchem było goniec na E sześć. Nie, trochę przesadziłem. Nie, jeszcze nie pół godziny. To mi zostało czterdzieści, pięćdziesiąt minut. pięćdziesiąt minut. Mój rywal miał godzinę trzydzieści pięć i to był pierwszy ruch, którego mój rywal nie znał. Trochę bałem się, że rywal mi zbije na C pięć teraz. Szczerze powiedziawszy, nie wiedziałem, co zrobić. Chyba bym zbił. I bałem się jakiegoś hetman E dwa. Bo nie za... chciałem hetman C siedem, wieża A D jeden i nie wiedziałem, co tu się dzieje. H sześć, jak bicie, jak E F, właśnie jakiś koń D pięć mi się nie podobało i nie wiedziałem, co tu się dzieje po prostu, no. Może to się wszystko trzyma, ale wyglądało bardzo groźnie. Rywal zbił na F sześć i nie byłem przekonany co do tego. G F, skoczek E cztery, też jakoś wydawało mi się to być wolne. Zagrałem goniec G siedem, tak żeby po D C mieć opcję albo roszady, albo coś innego. Ale rywal gra D pięć i tutaj miałem bardzo duży dylemat, co z tym gońcem zrobić, bo mogę zagrać goniec G cztery, ale dostanę H trzy, goniec H pięć, rywal połapie sobie tempa na tym gońcu. Zaraz mi wejdzie na F pięć, ok, hetman D siedem, hetman F trzy, nawet ta długa roszada koń F pięć, goniec F osiem. No niby nic nie ma. Nie, no jakbym widział cały ten wariant, to może bym na to poszedł, ale po prostu yy, w międzyczasie, no jakoś wizualnie po prostu wyglądało to źle. Także ja stwierdziłem, że nie będę dawał rywalowi temp. Tutaj koń G trzy, tutaj bardzo podobna pozycja, tak? Ja cofnąłem się gońcem na C osiem, żeby nie dawać żadnego tempa przeciwnikowi i to jest okej ruch, bo Bo mam dwa pionki więcej, moim zadaniem jest po prostu nie podstawić teraz niczego. Koń H cztery, F pięć, koń G trzy, biorę trzeciego pionka, widzowie. Biorę trzeciego pionka, widzowie, mówię, biorę piona i pokaż mi, co ty tutaj masz. I tutaj rywal mnie bardzo zaskoczył, bo no myślałem, że zagra wieża B jeden, ja odejdę gońcem na C trzy, wieża E dwa yy, i teraz myślałem, że zagram B pięć, bicie, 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 goniec wraca na F sześć. Mamy taką pozycję, gdzie mam pionka więcej, mam słabego króla. Pewnie stoję trochę lepiej, bo te piony na skrzydle hetmańskim, one zaważą w końcówce. No ale generalnie pozycja jest jeszcze trochę niejasna. A rywal zbił na F pięć. Rywal zbił na F pięć i naprawdę szacun dla niego, bo chyba jest to krytyczna linia. Bicie na jeden, hetman A jeden, król D siedem. Eee, I myślałem, że wieża E siedem, że to jest słabe dla przeciwnika, bo myślałem, że, że tak nie, nie powinien grać. Zagrał hetman G siedem, czyli ruch, którego się spodziewałem. I teraz myślałem, czy wieża E osiem, hetman F siedem i król C siedem nie zagrać. I jak koń E siedem, to hetman D siedem. Jakieś takie rzeczy widziałem. Bo ja mam tyle materiału więcej, że naprawdę mogę tutaj pozwracać przeciwnikowi trochę. Ale ja zagrałem w tym momencie hetman F osiem. I dostałem, nastąpiło hetman G cztery. I to jest krytyczny moment. Eee, przyznam się szczerze, że tutaj po prostu nie doliczyłem wariantu, bo e, ja zagrałem w partii H pięć i wydawało mi się, że rywal będzie chciał odejść na H trzy. I ja wtedy zagram E sześć. Szczerze powiedziawszy, rozpatrywa-, rozpatrywałem cztery, cztery odejścia. Hetman H trzy, hetman E cztery, hetman C cztery, hetman A cztery. Hetman H trzy to E sześć. Wydaje mi się, że tu od razu wygrywam. Hetman E cztery to po prostu chciałem zagrać chyba B pięć teraz, bo jeżeli koń E siedem to wieża E osiem i też wygrywam. A rywal nie chce bić hetmanem, bo no jakoś nie, nie wiedziałem, co tu się dzieje zresztą jeszcze, ale wygląda ok. Eee, a jeżeli hetman C cztery, no to tam B pięć jest dobrze. A jak hetman A cztery, to mówię, dobra, B pięć, hetman A pięć i E sześć. Jak rywal bije na E sześć, ja biję i po hetman B sześć mam bardzo fajny ruch hetman B osiem. I wszystko się trzyma. I zagrałem to H pięć, moi drodzy, i niestety okazało się, że to jest błąd, bo nie doliczyłem, że po B pięć, hetman A pięć, w wariancie, gdzie gram E sześć, że rywal nie musi wtrącać bicia na E sześć, że w szachach bicie nie jest obowiązkowe. No i niestety nastąpiło hetman B sześć, bardzo silne. Rywal oddaje mi kolejną figurę, wszystko mi rywal w tej partii oddał, ale no niestety okazuje się, że nie mogę na to pójść, bo tutaj po prostu tracę wieżę i pozycja, pozycja mojego króla jest fatalna. Dlatego wtrąciłem wieża C osiem, żeby po szachu na B siedem mieć wieża C siedem, a po biciu na A sześć teraz biłem na F pięć i po e, kilku szachach zrozumiałem, że po prostu ten król nie ma jak uciec z tej klatki, którą tworzy wieża plus e, hetman. Także moi drodzy, no niestety zremisowałem partię z dwa sto trzydzieści sześć i oczywiście nigdy to nie będzie e, dobry wynik, który mnie zadowala, niezależnie od tego, jak mi idzie w turnieju. Mm, no nie ukrywam, że pierwsza partia trwała tak naprawdę Yy, no do momentu, gdzie rywal już wiedział, że ma wietrzniaka, no to dwadzieścia jeden posunięć, a rywal grał mm, przygotowanie do posunięcia, no okej, do jedenastego, także trochę tych ruchów swoich zrobił. I mi się udało naprawdę go przechytrzyć i wydaje mi się, że tam gdzieś ta przewaga była, ale nie wiem dokładnie w którym momencie. Nie wiem dokładnie w którym momencie ta przewaga. Może tutaj jakieś E sześć, ale liczę, liczę, bicie, bicie, koń G siedem, wisi na E sześć trzy razy, wieża E osiem, koń bije E sześć. Mówię, szachy z odsłony, grozi na C pięć, grozi na F osiem. No... Okej, no jakbym widział cały ten wariant, cały, ta, cały ten wariant, no to nie miał, nie grałbym dzisiaj z dwieście trzydzieści sześć, tak? Eee, z plusów jest to, że no nie, nie przegrałem zaraz jakby z przygotowania, tak? Czyli dopóki rywal grał komputerem, tak jakby analizami, które miał z domu, no to udało mi się z tych analiz wyjść. To jest pewien, pewnego rodzaju sukces, bo nieważne, czy gracie z tysiąc pięćset czy dwa, czy dwa tysiące sześćset, do momentu, gdy ma przygotowanie i to przygotowanie jest silnikowe, to nie gracie z człowiekiem, tylko gracie z komputerem, tak? Także ja byłem bardzo zadowolony, że udało mi się z tego przygotowania zejść, że udało mi się stworzyć przewagę, bo nawet ta pozycja, którą widzimy, jest ona obiektywnie dla czarnych po prostu bliska wygranej, ale no niestety nie udało mi się wpaść na ten, na ten ruch, może dlatego po prostu, że nie doliczyłem, że po H pięć jest to odejście na A cztery i że ono jest faktycznie aż tak dla mnie zabójcze. Także może jeżeli bym znalazł, że, że w tym momencie po, już wam mówię, po hetman A pięć, że tutaj rywal nie musi bić, tylko ma hetman B sześć i tutaj po hetman B, B osiem jest hetman C sześć i to jest kluczowa pozycja, to prawdopodobnie bym poszukał czegoś innego i w tej pozycji pewnie bym zdecydował się na jeden z ruchów wieża E osiem, E sześć lub E pięć, ale to trzeba mieć jaja ze stali. Myślałem, że wieża G osiem może jeszcze, ale problem jest taki, że mamy ten sam wariant. Tu jeszcze widzę, że komputer to jakoś trzyma po hetman D osiem, ale ja policzyłem wieża E siedem, król C osiem i hetman E jeden i mówię, że ja tutaj nie wiem, co się dzieje w tej pozycji, bo mój król jest odcięty, nie mam praktycznie ruchu, skoczek na F pięć jest fenomenalny. Okej, mam mnóstwo przewagi więcej, ale nie mam jak się ruszać figurami, także yy, po prostu stwierdziłem, że na tę pozycję nie chcę iść. Także yy, finalnie zremisowałem, moi drodzy. Ja jeszcze Wam pokażę przegląd partii na szybko, żebyśmy sobie zobaczyli, jak yy, tutaj dokładność przebiegała yy, i podsumujemy sobie tę ósmą rozgrywkę. No wiadomo, no, nigdy, tak jak mówię, nigdy to nie będzie dobry wynik. Są jakieś tam małe pozytywy, są rzeczy, z których trzeba być zadowolonym, ale no wiadomo, że mm, wynik na pewno stricte, kiedy przychodzi do rankingu, to, to nie był, nie, nie jest dla mnie sukcesem. Goniec E sześć najlepsza w ogóle, tutaj minus plus pół jest dla białych. D C wydaje się być bardzo silne. D C jest, wydaje się być bardzo silne. Natomiast rywal bicie... Okej, no dobra, bo wy nie widzicie przeglądu. Już wam pokazuję przegląd. O, pięknie. Zobaczcie jeszcze raz. Yy...
dziewięćdziesiąt dwa przecinek dwa kontra dziewięćdziesiąt dwa przecinek siedem, tak? Ehm, no dobrze, dobrze, rywal grał. Dla dwa sto grał bardzo dobrze. Koń G trzy, goniec B dwa, koń F pięć. On chyba zbił skoczkiem z haja, chyba źle wpisałem do, do partii. Eee, z tym, z tym skoczkiem zbił. Ja zbiłem tu, zbiłem tu i poszło, wstało to samo. Ciach, bicie, bicie, goniec A jeden, król D siedem, hetman G siedem, bardzo dobry ruch, hetman F osiem, hetman G cztery przeoczenie. Ja również odpowiedziałem przeoczeniem, czyli H pięć, hetman A cztery, B pięć, hetman A pięć. No i tu już po prostu nie wiedziałem, nie, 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 nie wydawało mi się, że po hetman D osiem mam jakąś przewagę. E sześć, hetman B sześć, wieża C osiem, bicie, bicie. No i tutaj już partia zakończyła się faktycznie remisem. Także moi drodzy, no nie będę ukrywał, trudny dla mnie turniej, dużo ostatnio wyjazdów, Nowy Jork, Uganda, sporo tych kilometrów zrobiłem. Jutro ostatnia partia, walczę ze wszystkich sił i cieszę się, że już wracam do Polski. Będę miał dwa tygodnie odpoczynku, trochę nabrania weny i potem ruszamy na Grecję. Także na razie jeszcze jesteśmy tutaj myślami, walczymy w ostatniej partii, żeby dobrze zakończyć turniej, żeby z dobrym humorem wracać do Polski. A ja bardzo serdecznie dziękuję za to, że wysłuchaliście tej analizy, że obejrzeliście ją wspólnie ze mną i że jesteście po prostu na dobre i na złe. Także wszystkiego dobrego, Szachowa Polsko, i słyszymy się prawdopodobnie jutro. Pa, pa!